Cześć, dzień dobry. Dzisiaj bardziej taki pozytywny filmik napompowany chyba dobrą energią w nawiązaniu do wczorajszego filmiku, gdzie ktoś zadał mi pytanie, no a w internecie, a może byś tak spróbował komuś pomóc w realu. No, się tam naprodukowałem. Skomentował to Spider-Man i chcę o nim coś powiedzieć. Jego komentarz. Od ciebie się zaczęło. Nie piję już dziewięć miesięcy. Jakby nie pierwszy meeting w Leicester, pewnie jeszcze bym mówił, tym razem się uda, nie? Na wieczne nigdy. E, chcę wam opowiedzieć, pamiętam tego człowieka. Ma na imię Leszek. Zapierdzielał grubo ponad sto kilometrów w jedną stronę w sobotę na meeting do Leicester. E, teraz już e, działa w swoim mieście, w swojej grupie. I to jest y, piękne. I Leszek mówi, że ode mnie się zaczęło, jakby no to dzięki mnie, a ja powiem, że to właśnie dzięki Leszkowi ja mam wiarę w człowieka, nie? Jak ktoś chce, to może. Co jeszcze mogę zrobić dla swojej trzeźwości, a nie wieczne <laughs> pytania, czego nie muszę robić. A, mo- a muszę iść na terapię, a, a muszę, a muszę, a muszę na meetingi łazić, a, a ja siam, a ja siam. Dobra, mniejsza z tym, słuchajcie. Eee, Chcieć to móc, nie? Leszek jest tego najfajniejszym przykładem. Facet zdrowieje, ma się doskonale. Popatrzył sobie na TikToku, napisał, wziął sprawę w swoje, w swoje ręce, zdeklarował chęć przyjazdu, chociaż miał tam bliżej u siebie, ale parę tygodni przyjeżdżał do nas, znalazł sponsora, wszedł na program. Można? No można, nie? Chcę wam jeszcze powiedzieć, co się, co się u mnie dzieje, bo o czymś tam jeszcze zapomniałem we wczorajszym filmiku. Opowiadałem to tamto, to tamto, co zaraz powtórzę, bo musiałem sobie zapisać, tego tyle <laughs> jeszcze po prostu zapominam, nie? To jest tak, jeszcze chcę wam powiedzieć do wczorajszego filmiku, do wszystkiego, czym mówiłem, czym się zajmuję. I wykorzystuję również uprzejmość zaprzyjaźnionych lekarzy, psychiatrów, terapeutów. Jest sporo całkiem osób, które będą w takiej bardzo podbramkowej, krytycznej sytuacji. Wykorzystałem swoje, swoich przyjaciół, lekarzy i, i skierowani zostali w trybie natychmiastowym, od razu pilnym na detoks i terapię, tak? To jest też oczywiście internetowo, to byli ludzie z Polski, ja mieszkam w Anglii. Natomiast <clears throat> korzystając z pomocy przyjaciół lekarzy, którzy zajęli się tymi osobami, którzy pragnęli naprawdę nie pić, z którymi rozmawiałem, i deklaracja, i, i powiedzmy rodziny, że pójdzie, że będzie się troszczył, że to nie jest takie zwykłe, bo to była kupa pracy, kupa zachodu, bardzo wielu osób, bardzo wiele osób musiało się skoordynować i zacząć działać, żeby temu konkretnemu człowiekowi pomóc, nie? Ale wiele osób trafiło na detoks, na terapię w trybie natychmiastowo pilnym, jakby na moją interwencję, nie? Chcę wam jeszcze przypomnieć o tym, co, co się dzieje, nie? Zapraszam na Facebooku, na stronę, na grupę Alkoholik z Leicester. Na Facebooku, na stronę Mój Trzeźwy Dom Alkoholik z Leicester. Teraz tak, słuchajcie, jakbyście napisali do mnie na Mój Trzeźwy Dom Alkoholik z Leicester, to proszę nie piszcie do mnie na Messengera, tylko tam jest taka ikonka na WhatsApp. Messenger coś strasznie zawodzi, coś się dzieje złego. Na WhatsAppie założyłem grupę wsparcia dla alkoholików, oczywiście pod hasłem Alkoholik z Leicester. Dwa dni temu, uwaga dla wszystkich współuzależnionych, dwa dni temu założyłem grupę na WhatsAppie Współuzależnieni, zmiany zacznę od siebie. Patronat Adam Albert Bicz. Zapraszam wszystkie osoby współuzależnione, które chciałyby dołączyć do grupy wsparcia. Piszcie na moją grupę, na moją stronę Mój Trzeźwy Dom, Facebook, Mój Trzeźwy Dom, myślnik Alkoholik z Leicester. Tylko proszę nie na Messenger, a na ikonkę WhatsApp. Imię, miasto, z którego jesteś. Chcę dołączyć do grupy wsparcia dla alkoholików. Chcę dołączyć do grupy wsparcia dla osób współuzależnionych. Jest nowo powstała grupa dla osób współuzależnionych z naprawdę fajnymi osobami, które mają wiedzą, wiedzę sporą na ten temat. Myślę, że również terapeutów zaproszę na tą grupę i, i będzie się działo. Na poziomie grupy to wszystko jest bezpłatnie, żeby była jasność, nie? W grupie. Jeżeli ktoś chce się umawiać na jakieś prywatne sesje, na prywatne rozmowy, to może wiązać się z kosztami. Natomiast wszystko, co się wiąże w grupie, konwersacje, wymiana doświadczeń i tak dalej, to wszystko jest w zupełnym gratisie i tu, żeby, żeby, żeby nie było żadnych domniemywań. <clears throat> Co jeszcze mam? Live na TikToku. Słuchajcie, zapraszam Was w każdą sobotnią noc i niedzielną noc na live'y TikTokowe, gdzie odpowiadam na setki pytań oraz oczywiście w niedzielę na meeting online dla alkoholików. No działamy, działamy, coś się robi, coś się dzieje. Jeszcze raz spraw, ze spraw bieżących. Pamiętajcie proszę, dla tych, którzy chcą i potrzebują, pierwsze, żeby się ze mną skontaktować, to odwiedzić stronę Mój Trzeźwy Dom, myślnik Alkoholik z Leicester. To jest i ikonka WhatsApp. Napisz do mnie, jak masz na imię, z jakiego jesteś miasta i do której grupy chcesz dołączyć, nie? A potem będziemy gadać dalej, jeżeli będzie tego potrzeba. Czy chcę dołączyć do grupy dla alkoholików, czy chcę dołączyć do grupy dla osób współuzależnionych. Współuzależnione, nowy twór grupowy dla mnie, ale działa się, jest tam na razie tylko kilkanaście osób, bo to w sumie przedwczoraj w nocy założyłem, także można powiedzieć wczoraj. Tak naprawdę działało pierwszy dzień.
Mm, zachęcam do meetingów, zachęcam w ogóle do działania, do robienia. Zachęcam, żebyście wzięli przykład z Leszka i zrobili te swoje pierwsze sto kilometrów, chociaż czasami to jest tuż za rogiem, nie? Zachęcam do meetingu, zachęcam do działania, bo samo się nie wyzdrowieje, samo się nie wytrzeźwieje. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem, pozdrawiam. Pa, trzymajcie się.